Baba Jaga!
Nie, sorry, nie powinienem cię tak zachodzić. Przepraszam, naprawdę nie chciałem, słowo.
To tylko Spider-Boy. O matko. Baba Jaga!
O, Vision, co za ulga. Nawet nie wiesz, jak to dobrze znowu zobaczyć znajomą twarz, która nie jest nadgryziona i na wpół zgniła.
To jedna z korzyści bycia androidem. Nie jestem w dzisiejszym menu.
A, to o to chodzi. Dlatego zombiaki się jeszcze tutaj nie wdarły.
Kamień umysłu, źródło, no cóż, mnie. Emituje infraczęstotliwość, której te stwory nie lubią.
To znaczy, że ta infekcja jest jakimś rodzajem encefalopatii?
Schorzenia mózgu.
Dokładnie. Wirus przeciąża układ limbiczny w mózgu. Gdy odkryłem awersję zarażonych do kamienia umysłu, zacząłem eksperymenty, żeby sprawdzić, czy jego oddziaływanie może cofnąć postęp choroby.
I co, udało ci się?
Tada! Zobaczcie sami!
Kto to powiedział?
Czy to był duch?
Aj, kurczę. Ej, ktoś może mnie obrócić? Schrzaniłem wielkie wejście. Silniczek trzeba jakiś dorobić. Ej!
Scott! Scott!
Lang? Nie wierzę.
Jak ty wyglądasz?
Wiem, co myślicie. Straciłem na wadze. Miło, że zauważyliście. Spoko, nie uderzy mi to do głowy. Sorki, czerstwe żarciki pomagają mi się uporać z traumą. Hank dostaje cholery. Znaczy, dostawał cholery. O rany. Hank.
Hej, tula, tula. Nie płacz, bo jeszcze słój ci zaparuje.
Sorry, no wiem, wiem. Po prostu, co ja bym dał, żeby móc się znowu pogryźć z tym starym gburem? Ach, pogryźć się, kolejny suchar.
Hmm, istotne, że terapia była skuteczna.
Co znaczy, że możesz wyleczyć też innych.
Teoretycznie, ale...
Musielibyśmy uzyskać dostęp do sieci satelitów, żeby nadać częstotliwość kamienia na cały świat.
I znowu tak, teoretycznie, ale wymagana do tego technologia jest obecnie poza zasięgiem ludzkich możliwości.
Nie w Wakandzie, a dzięki tarczy siłowej infekcja nie zdołała przeniknąć na nasze tereny.